Wielki Brat wita w kolejnym męskim dniu roboczym tego uroczego tygodnia. <laughs> Dzisiaj również macie 20 minut na poranną toaletę, przygotowanie śniadania i zjedzenie go. Przebierzcie się również we własną odzież roboczą i przygotujcie do pracy.
Dzisiaj Wielki Brat chce, byście dzisiaj wykazali się nie tylko zdolnościami manualnymi, ale też pewną dozą wrażliwości na kobiece piękno. Z materiałów zgromadzonych w pokoju specjalnym <laughs> zaprojektujecie i wykonacie wzór ideału kobiety. Ma to być drewniana rama o kształcie idealnej waszym zdaniem kobiety. Rama ma być rozmiarów naturalnych, tak aby kobiety mogły spróbować przez nią przejść i sprawdzić, gdzie mają ewentualne nadwyżki, a czego im gdzie brakuje. Będziemy się starać, żeby wypadło jak najfajniej. No. Tym bardziej, że no, jesteśmy trochę ograniczeni czasowo. No ale myślę, że się uda. I że nasz ideał będzie naprawdę idealny.
Nasz ideał to ma być.
Ja lubię niemieckie pływaczki, więc ja proponuję tak. W kwadratach. Wiesz jak? Nogi.
Ale one muszą przez to przejść.
Dobra. Nogi. Dupa. Biodra. Cycki. Głowa. Są problemy, bo nie mamy wystarczającej ilości narzędzi. Znaczy wystarczającej, chodzi mi takich narzędzi, jakbyśmy potrzebowali. Bo to w takich polowych warunkach trudno jest naprawdę zrobić kształty. Nie mamy co zrobić z rękoma, tak naprawdę.
Czyli tu będzie głowa, no to tu się wytnie. Chyba.
Tak.
Tak, nie? No i nogi. Nogi będzie najłatwiej.
I biodra. Wąskie.
No i przejść. Tutaj <clears throat> domy wsporniki.
Z tyłu. Tylko też trzeba dociąć.
Nie, tu się cyk, cyk.
I góra tamta.
No.
Można w ogóle, bo jak to będzie takie długości, to można 4 deski dać po równo. Wszyscy się starają ogólnie, każdy narzuca jakieś pomysły, każdy mówi swoje jakieś tam, wtrąca swoje 3 grosze.
Czyli tu będzie dupa. Tu musi być tak. No nie?
Tylko one tu mają z 1,80 m.
Co?
One tu mają z 1,80 m.
Ale ty, no dobrze będzie. Tak? Czy tak?
Tak.
Zaś nie musisz tak blisko ciała.
To się i takie pomniejszy przecież.
Głowę.
Barki, A, to już nie ma tego. Głowa to wiesz, to trzeba trochę, bo jest na deskach akurat. Weź się podnieś, bo ja nie widziałem, co rysowałem nawet.
A Dawid, ty masz laskę?
Jaką laskę?
Na zewnątrz?
Nie.
Kielo masz roków? Kielo masz roków?
Ile? Lat, tak? 20. Znaczy powiem ci tak, mam taką koleżankę.
To już jest powinien się fukać, już babę se znaleźć.
Ja się fukać fukam, wiesz, ale tu chodzi, pytasz się, czy mam jakąś dziewczynę.
Aha, no tak.
No.
No ale w sensie takim...
<laughs> Fukanie to inna sprawa.
Chcesz się żenić?
Co?
Chcesz się żenić?
No na pewno nie teraz, chłop. Nawet mi to przez myśl nie przeszło.
No masz rację, ty.
<laughs> W dzisiejszych czasach na ślub to trzeba mieć pracę, dom, ogród, auto, a później narzeczoną.
No tak. No tak. Pójdź, heboj siadaj.
<laughs>
Pójdź, bo nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Heboj siadaj. Mamy czasu dość.
I tam też się nie śpieszy.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.